Mamy przyjemność już od wielu lat współpracować z Bankiem Gospodarstwa Krajowego w zakresie emisji obligacji, to zarówno na rynku pierwotnym, jak i na rynku wtórnym. Chcielibyśmy dostarczać bankowi jak najlepszy serwis. Do tej pory mamy podpisaną umowę o animację obligacji na rynku Catalyst. Ta umowa rozszerza zakres współpracy. Będziemy również współpracować w zakresie kwotowań na rynku OTC. Współpraca z bankiem BGK to nie tylko rynek finansowy, dlatego też niezmiernie cieszy nas, że będziemy mogli rozszerzyć tę współpracę na rynku lokalnym, ale też na rynku międzynarodowym. Dużą wartością tej umowy jest również to, że BGK jako bardzo aktywny emitent na polskim rynku będzie mógł kierować bezpośrednio inwestorów zarówno krajowych, jak i instytucjonalnych do Banku Pekao S.A. Jesteśmy gotowi podjąć się takiego zadania, jesteśmy gotowi obsługiwać inwestorów krajowych i zagranicznych, będąc dla BGK strategicznym partnerem, jeśli chodzi o market making na rynku obligacji.